Hej, cześć, dzień dobry, witam Was w nowym filmie Miłej Niedzieli. Zapraszam Was na nowości kosmetyczne. Dawno takiego filmu nie było, no ale też w związku z pandemią bardzo dużo marek jest po prostu zamkniętych i nie wydają raczej nowych kosmetyków, ale niektórzy jednak dalej wypuszczają nowości, więc pora się zrelaksować i posłuchać o nowych kosmetykach, jakie są. Więc weszłam sobie oczywiście na Instagrama i może najpierw na temat marki Melt Cosmetics, dlatego że oni wypuszczają, słuchajcie, kolejną paletę. Wydaje mi się, że właśnie w ostatnim filmie albo w przedostatnim mówiłam też właśnie o palecie, którą wypuszczają i już jest kolejna, która nazywa się... A, okej! Ta kolekcja nazywa się 420, dlatego że 24 kwietnia jest chyba święto marihuany? Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, bo Jeffree Star na pewno to obchodził, bo on też wypuścił lusterka właśnie w kształcie marihuany. No i mamy właśnie tutaj paletę i muszę Wam powiedzieć, że w ogóle zastanawiam się cały czas, czy nie zamówić jakiejś palety, dlatego że one kosztują 58 dolarów, więc to jest dosyć sporo, szczególnie teraz, że kurs dolara jest dużo wyższy. I normalnie bym zamówiła. Ta paleta jest dosyć taka oryginalna. No bo oczywiście, że mamy tutaj jakieś takie zielenie, ale mamy też takie bardzo ciepłe odcienie, mamy żółty, taki fajny miodowy odcień, mamy też parę ciemniejszych kolorów, ale właśnie problem mam w tym, że zawsze jak słyszę właśnie opinię o marce Melt, szczególnie tych właśnie cieni w palecie, to bardzo mało osób jest tak w 100% zadowolonych, więc z jednej strony bym zamówiła, ale znowu skoro wiem, że wielu osobom nie podchodzi, to tak mam troszeczkę więcej obiekcji. W tej samej kolekcji pojawiły się też eyelinery, jeden taki sraczkowo-zielony, może khaki bardziej ładniej brzmi, i brąz. No ale ona jest już w tym momencie dostępna, pewnie wyszła. Tak, jest dostępna. Jeżeli chodzi o Melt, to zamawiając z Polski znajdziecie ją na Beauty Bay. Nie wiem, dajcie mi znać, czy Wy macie te cienie Melt, czy nie. Ja tak cały czas się waham, jak już z jednej strony chcę kupić, to później znowu obejrzę kogoś film, kto mówi, że nie do końca jest zadowolony z tej jakości, myślę, dobra, nie kupuję. Potem znowu wyjdą z jakąś paletą i powiem, może tak bym kupiła, potem znowu, więc no, tak to u mnie wygląda. Dobrze, dalej. Nie wiem, czy właśnie w ogóle powinnam Wam mówić o kolekcjach z Essence i z Catrice, dlatego że oni regularnie właśnie takie te edycje limitowane wypuszczają, ale wydaje mi się, że oni odkąd weszli do Stanów, to wypuszczają te wszystkie kolekcje w Stanach, a nie w Polsce. Pamiętacie, że kiedyś to było, nie wiem, to było z 10 lat temu? Tak, to było tak 10-9 lat temu, gdzie właśnie Catrice i Essence regularnie miały takie konkretne kolekcje. I ja pamiętam, jak ja właśnie w Żarach latałam do Natury co jakiś czas sprawdzać właśnie tą kolekcję i często było tak, że właśnie kupowałam większość, bo były tak fajne i oryginalne. Przez to, że właśnie jeszcze wiecie, 10 lat temu te kosmetyki, no byliśmy bardzo daleko w tyle.
Ze wszystkich w porównaniu do tego, co mamy dzisiaj. I te właśnie takie edycje limitowane były dosyć oryginalne. Tak w tym momencie dalej są te edycje limitowane, ale one, zobaczcie, że w ogóle nigdy, nigdzie nikt nic o nich nie mówi. I ja czasami, wiecie, wejdę sobie do Hebe i patrzę, no była kolekcja, no fajnie, już nic nie ma. Albo, że no jest, ale nie ma nic takiego szałowego. Więc tu chciałam Wam powiedzieć, że po prostu nowe produkty, ale czy to będzie dostępne w Polsce? Nie mam pojęcia, bo mamy tutaj paletę cieni. Jeżeli chodzi właśnie o cienie z Essence, to nie do końca jestem przekonana co do ich jakości. Miałam tam jakąś paletę i szybko się jej pozbyłam, ale kolorystycznie bardzo bezpieczne jak na drogerię. No i mamy oczywiście bronzery i mamy też jakiś taki, wiecie, do ciała brokacik, no, body oil. Colourpop jest w tym momencie zamknięte, dlatego że w Stanach jeżeli coś nie jest tak zwanym essential, to trzeba to wszystko pozamykać, więc oni w ogóle w tym momencie nie pracują i może pracują zdalnie, ale nie wysyłają nic. Natomiast wyszli właśnie z nową kolekcją, która nazywa się Celestial Collection. I mamy tutaj znowu dwie palety, dwa róże i tutaj dwa błyszczyki do każdej palety. I to, słuchajcie, to była mała dramka alert. Ja w ogóle ogólnie nie siedzę za mocno w dramach na amerykańskim, może YouTubie, Instagramie, ale podobno nie wszyscy lubią właśnie tą panią z Trendmoodu, dlatego że ona bardzo często albo wrzuca posty przed premierą samej marki, albo w ogóle zmienia kolorystykę. I tak właśnie było w przypadku właśnie tej palety, bo ona wrzuciła to, to wygląda tak średnio. I wcześniej właśnie można też zobaczyć, co colourpop wrzuciło i to są inne kolory. Ona po prostu zmieniła kolory delikatnie, zrobiła takie bardziej pomarańczowe i była właśnie taka mini rozkmina i właśnie później sobie poszłam w komentarze i tam ludzie pisali, że właśnie Trendmood zawsze to robi, że bardzo często właśnie specjalnie jakby sabotuje różne kolekcje, jeżeli one w żaden sposób nie wpływają na jej przychód. Nie wiem do końca, o co tu chodziło, ale stwierdziłam, że to jest na tyle ciekawe, że wam powiem. Tak w niedzielę rano. Ale same palety w sobie nie są złe. Ale też właśnie i jak nagrałam właśnie dzisiaj, przed chwilą, tak naprawdę, film o 5 markach, które uwielbiam i właśnie tam też mówiłam o colourpop, taki mały spoiler. I ja uwielbiam colourpop. Za to, że oni właśnie z jednej strony wypuszczają aż tyle, ale znowu z drugiej strony nie lubię ich za to, że wypuszczają aż tyle, bo na przykład w tym momencie te palety ciężko jest właśnie, wydaje mi się, w tym momencie zrobić colourpop taką paletę, która będzie hitem. Nie sądzicie? Bo oni już tyle wypuścili pięknych palet, że teraz już jest raczej ciężko. Pod tym kątem, wiecie, Celestial, no to myślę, że okej.
No ale ja osobiście, jak już zresztą słyszycie po mojej wypowiedzi, nie jestem zainteresowana. No i to jest tak naprawdę jedyna kolekcja, która wyszła w Colourpop przez ostatni czas, no ze względu na to, że wszystko mają pozamykane. Jeżeli chodzi o Charlotte Tilbury, wypuszcza w tym momencie 3 nowe produkty, ale do pielęgnacji. Bo mamy tutaj balsam do ust, mamy jakiś Magic Serum i mamy Magic Cream. I słuchajcie, cenowo to były jakieś miliony monet, ale teraz właśnie nie widzę. Czy ona gdzieś napisała, ile to kosztuje? O tak, mam. $40 za balsam do ust. I $80 za serum. A czy o kremie coś mówiła, czy już nawet nie chciała nic mówić? Chyba jeszcze nawet nie chciała nic mówić. Bardzo drogo, bardzo drogo. Nie wiem jak ze składem, bo się tym nie interesowałam, ale wydaje mi się, że to są takie produkty, które fajnie się nadadzą dla osób, które już z natury po prostu mają ładną cerę, nie mają żadnych problemów, nie mają problemów z przebarwieniami i tak dalej, i tak dalej. Bo zobaczmy w ogóle, co to ma robić. Wejdę sobie znowu na stronę Charlotte. No i tu mamy to Magic Serum. No i co tutaj ma być? Okej, że 93% osób mówi, że skóra wygląda młodziej, jest bardziej napięta, jest mniej zmarszczek, jest bardziej jednolita i wygląda na odczuwa się, że jest bardziej nawilżona, czyli ogólnie to serum robi wszystko. Czytam to i mam ochotę to kupić. Nie kupię tego, dlatego że w tym momencie jestem już bardziej w tym dziale osób, które kupują pielęgnację od takich marek, które faktycznie w 100% zajmują się pielęgnacją. Nie przekonują mnie kosmetyki pielęgnacyjne od marek kosmetycznych, makijażowych, może tak. Ale chciałam Wam dać znać, że jest, no bardzo mnie to kusi, bo wygląda to przepięknie. Ale teraz się nauczyłam już tak, tym bardziej $80. Hourglass, nowe produkty. Aha, to jest eye primer, czyli mamy po prostu bazę pod cienie. Nie uważam w żadnym momencie swojego życia, aby trzeba było kupować tak drogą bazę pod cienie. Nie wiem, ile ona kosztuje, ale wystarczy mi informacja, że to jest Hourglass, bo jeszcze nie ma takiej informacji. I nie, słuchajcie, na pewno nie uważam, żeby baza pod cienie to było, jeżeli mówimy o samej bazie, bo wiecie, jeżeli już mówimy o tej P. Louise i tak dalej, to jest moim zdaniem jakby poziom wyżej, bo P. Louise jest już taką bazą, która w pełni kryje, która ma dawać jakiś konkretny efekt, ale jeżeli mówimy właśnie o takich bazach jak ta z NYXa, czy jak na przykład Golden Rose ma też taką bazę, czy na przykład właśnie Make Up Forever, to uważam, że jednak wystarczy kupić po prostu coś takiego tańszego i nie ma sensu właśnie wydawać aż tyle pieniędzy na tą bazę, tym bardziej, że ona jest z tego co widzę w jednym odcieniu, więc no to nie będzie coś, co będzie właśnie a la P. Louise. No i też jeszcze Hourglass wypuszcza Setting Spray Veil Soft Focus Setting Spray. To ma być spray utrwalający, ale jednocześnie ma być taki bardziej rozświetlający.
Nie wiem, czy jestem zainteresowana jeszcze takimi sprayami do twarzy, dlatego że mam ten z Morphe, jestem z niego bardzo zadowolona. Mam też spray z NYXa, ogólnie mam jeszcze milion innych, ale te takie, które bardzo lubię, więc ja osobiście nie szukam nic nowego i używałam paru kosmetyków z Hourglass, na wszystkich się zawiodłam, więc mimo tego, że ogólnie podoba mi się ta marka i jestem ciekawa tego, co wypuszczają dalej, tak raczej jestem dalej niż bliżej, żeby cokolwiek spróbować. Przez to, że są po prostu tak dobrą marką. Nabla wypuszcza nowe produkty i są to takie zestawy, nie zestawy, bo możecie wszystko kupić osobno, ale kolejne trzy takie mini paletki. To jest właśnie jedna z nich, ona nazywa się Wildberry, ostatnio ją właśnie używałam. Bardzo fajna jakościowo, to mogę Wam od razu powiedzieć, ale jeżeli chcecie więcej, no to w piątkowym chat make-upie ją testowałam. I też jakby do każdej takiej palety dochodzi właśnie kredka do oczu i pomadka. Tutaj macie właśnie wszystkie swatche i pokazanie, jak wyglądają te palety. One są już w tym momencie dostępne, jeżeli dobrze kojarzę. Tak, są już dostępne i one kosztują właśnie 24 dolary, więc jeżeli któreś Wam się podoba, to myślę, że jest to coś, co faktycznie warto, czy warto się zainteresować, bo jakościowo jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Wishful, czyli marka kolejna Hudy Beauty, wyszła teraz z dwoma produktami do pielęgnacji, no bo Wishful jest marką pielęgnacji, no. I tutaj mamy właśnie po prostu maskę w płachcie za 9 dolarów, ale mamy też maskę ujędrniającą do brody też za 9 dolarów. I niby to wygląda tak, że nakładacie sobie tą maskę i ją ściągniecie i nagle macie snatched broda. Czy tak jest? Nie mam pojęcia, według zdjęć tak jest, bo patrzyłam właśnie na zdjęciach na Wishful i ta siostra Hudy właśnie miała tą maskę, później ją ściągnęła, no i niby faktycznie miała tutaj ściągnięte. Tylko pytanie jest, na ile to się utrzyma, bo to na pewno nie jest coś na stałe. Może to będzie fajna opcja przed jakimiś większymi właśnie wyjściami, kiedy chcecie mieć pewność, że będziecie tutaj wyglądać dobrze, albo po prostu możecie włączyć do swojej pielęgnacji masaż, wykonywać codziennie masaż przez 10-15 minut i to też powinno ujędrnić Waszą skórę i podnieść i tak wiecie, wysmuklić właśnie brodę, więc nie uważam, żeby to był must have, ja oczywiście tego nie będę kupować, ale daję znać, że coś takiego jest dostępne. Tu mam bardziej do Was pytanie, dlatego że ostatnio bardzo polubiłam się z błyszczykami i Anastasia Beverly Hills wychodzi z takim zestawem, w którym macie cztery, aha, ale to jest New Formulas, chciałam Was się zapytać, jak z formułami błyszczyków. Mamy cztery właśnie mini błyszczyki, to jest fajne, bo jest realna szansa na skończenie tego błyszczyka. 28 dolarów, ale zobaczcie, jak te błyszczyki wyglądają genialnie na ustach.
Nie. Ten taki, macie dwa takie bardziej brokatowe i dwa takie bardziej kremowe. Bardzo mi się one podobają. I bardzo żałuję, że... Znaczy, to źle brzmi, ale chciałam powiedzieć, że bardzo żałuję, że Sephory są zamknięte. Rozumiem, że są zamknięte, ale zazwyczaj właśnie jest tak, że jeżeli coś zamawiam online z Sephory, to zawsze lubię to najpierw sobie pomacać, bo w tym momencie jakoś mam tak, że właśnie jak już pomacam, to jestem w stanie stwierdzić, czy coś mi się spodoba, czy nie. A że nie mogę tego pomacać, to jest mi ciężej. A chciałabym też właśnie zamówić te nowe kremowe produkty z Fenty. Chciałabym zamówić i bronzer, i chciałabym zamówić róż. No ale właśnie kurczę, zastanawiam się, czy właśnie robić to tak na oko i dobrać sobie online po prostu ten bronzer. Wolę robić to stacjonarnie, ale no wiecie, teraz nie ma opcji, więc nie wiem. Chciałabym też właśnie nagrać taki test drogich kosmetyków, bo ostatnio nagrałam taki test właśnie tanich, drogeryjnych nowości. Bardzo ten film Wam się podobał, za co bardzo dziękuję. I myślałam, że właśnie nagrać coś takiego z drogich kosmetyków, dlatego że ostatnio właśnie kupiłam bazę w Sephorze, kupiłam puder w Douglasie i bardzo chętnie właśnie bym coś takiego nagrała. Znalazłam tam jeszcze innych parę drogich rzeczy, których jeszcze nie używałam i mogłabym też właśnie coś domówić. No i właśnie chciałabym przetestować ten bronzer z Fenty, ten róż z Fenty i może właśnie te błyszczyki z Anastazji. Dajcie znać, co myślicie. Ej, jest minus 20% w Sephorze na produkty do makijażu od 150... Aha, no tak. Ale Fenty przecież nie wchodzi. Zapomniałam, ale właśnie jestem na Sephorze i aż pluszak się obudził, przepraszam pluszy. Jest ten nowy podkład z Estée Lauder, o którym Wam kiedyś mówiłam, że bardzo chciałabym go przetestować, ale on nie jest nigdzie dostępny w Polsce. To jest ten Futurist Hydra Rescue coś tam SPF 45 i właśnie chciałabym go zamówić i Estée Lauder wchodzi na te promki. On kosztuje 189 zł, ale podobno jest super, że to jest właśnie taki mega fajny, nawilżający podkład. Uuu, chyba zaraz zrobię zamówienie. Ale weszłam na Sephorę, dlatego że chciałam wejść w nowości i przejrzeć, co mamy tutaj ciekawego w Sephorze. I w sumie to, co jest najbardziej ekscytujące, to to, że mamy Ole Henriksen w Sephorze. Uuu! Ja już zamówiłam to, o czym Wam mówiłam, czyli tą maskę Glow Fat Glow? Jakoś tak. Użyłam raz i użyłam jej, zmyłam. Alan powiedział, że mam bardzo ładną cerę. Więc będę używać dalej. Ale co mamy tutaj jeszcze w nowościach? No mamy tą właśnie kolejną mini paletkę Nataszy Denony, mini retro palet za 109 zł. Powiem tak, kolorystyka jest w miarę oryginalna. Nie jest to coś dla mnie, nie będę kupować, ale może Wam się spodoba. 109 zł. Jednak z jednej strony to jest dużo, z drugiej strony patrząc, że to jest Natasha Denona, to nie jest dużo, ale znowu patrząc na to, <laughs> ile tam jest cieni, bardzo mało. No to znowu jest dużo. Więc tutaj już kto co lubi. Ej, są dostępne te błyszczyki z Anastazji. 145 zł za 4.
Trochę dużo, no ale zobaczymy. Co mamy tutaj jeszcze ciekawego? Na pewno to, co chciałam Wam powiedzieć, to nie wiem, czy kojarzycie markę Korres. Nie wiem, jak to się czyta, ale oni wyszli z taką całą gamą probiotycznych produktów. I tam jest maska, jest krem, jest parę jeszcze innych rzeczy, do których próbuję dojść, ale nie mogę. Więc mam nadzieję, że zaraz mi się to uda. No tu właśnie mamy tą nablę, to ta paletka kosztuje właśnie 105 zł. O, mam! To jest ta seria Hydrobiom Greek Yogurt. I mamy tu właśnie... Co to jest? Aha, no właśnie maska do twarzy, jest takie kojące serum. To jest taka ogólnie seria, która ma być odżywcza, nawilżająca, kojąca. Cenowo 185 zł, 170 zł, 185 zł za tą maskę, ale ona ma aż 100 ml. Krem kosztuje 140 zł, krem maska, czyli coś bardziej takiego na noc, 150 zł. No to jest coś, co faktycznie mnie interesuje i miałabym ochotę to przetestować, ale zobaczymy, bo mam na razie sporo kosmetyków, więc tego nie potrzebuję, ale jeżeli Wy na przykład macie, no to dajcie znać, co o tym myślicie. I z tego, co widzę, to chyba to jest w sumie wszystko, o czym chciałam Wam powiedzieć. Dla mnie najbardziej ekscytujące rzeczy z Sephory, no to właśnie albo będzie to ta nowa seria z marki Korres. Dajcie mi znać, jak to się czyta. Ale wydaje mi się, że Korres, no bo Kors? No nie. No i oczywiście to, że Ole Henriksen mamy w polskiej Sephorze w końcu, to mnie bardzo cieszy i bardzo ekscytuje. No i oczywiście też ten podkład z Estée Lauder, dlatego że mam ten z Double Wear i uwielbiam go, dlatego myślałam, żeby właśnie kupić go, tylko problem mam taki, że nie wiem, czy właśnie powinnam wybrać ten sam kolor, co mam po prostu odcień w Double Wearze, czy nie. A że nie mogę tego sprawdzić stacjonarnie, no to ciężko mi jest <laughs> zdecydować, ale zobaczymy, może gdzieś jakąś tam informację znajdę. Jeżeli Wy macie jakieś wskazówki, to dawajcie znać. A teraz już kończę, mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał, że trochę się zrelaksowaliście. I to tyle, dziękuję bardzo, widzimy się niedługo. Do zobaczenia, pa!